Cześć, ja mam na imię Angelika i witam Cię na kanale Mamagerka. Dzisiaj porozmawiamy sobie o bardzo fajnym temacie, który interesuje naprawdę praktycznie nas wszystkie i będziemy mówić o tym, jak dbać o swoją cerę. Zapraszam. Na początek warto dodać, że mam prawie trzydzieści siedem lat i naprawdę do całkiem niedawna moją jedyną <laughs> pielęgnacją i jedynym takim aspektem, w którym dbałam o swoją cerę, było używanie kremu dla dzieci. Tak. I podjęłam decyzję w dwa tysiące dwudziestym roku, że chcę świadomie, i to słowo świadomie jest tutaj kluczowe, że chcę świadomie zadbać o pielęgnację swojej cery. I zaczęłam stosować między innymi, to jako pierwszy punkt wymienię, masaż twarzy. Na początek wydawało mi się, że to po prostu absolutnie niemożliwe, żeby masowanie twarzy w domowych warunkach przyniosło jakieś spektakularne rezultaty, ale bardzo szybko się przekonałam, jak się myliłam i ja osobiście podlinkuję Wam w opisie pod filmem, z jakich miejsc ja się uczyłam i które masaże naprawdę bardzo mi się podobają. Natomiast pamiętajcie, że internet jest takim miejscem, w którym znajdziecie naprawdę mnóstwo darmowej wiedzy i mnóstwo inspiracji na temat tego, jak sobie właśnie w taki sposób pomóc. I ja na początek zaczynałam masaże od masowania skóry twarzy, zwłaszcza czoła, tutaj tą wewnętrzną częścią dłoni. I to był taki automasaż prowadzony, żeby te mięśnie, które mamy tutaj na czole, się rozluźniły. I powiem Wam, że to nie było zbyt przyjemne <laughs> uczucie, to znaczy bywało nawet bolesne, bo okazało się, jak bardzo mam spięte tutaj wszystkie mięśnie. Potem doszedł do tego też masaż, który prowadziłam w taki sposób. Zobaczcie sobie po prostu to na filmikach pod filmem, jak to robią specjaliści. Ja się właśnie z takich filmików uczyłam. Dodatkowo raz na dwa miesiące chodzę na masaże profesjonalne, na masaże liftingujące twarz, to są na przykład masaże Kobido, ale jeśli nie możecie sobie na takie masaże pozwolić, to naprawdę te automasaże wykonywane w domu przyniosą super rezultaty. Do tego możecie zakupić sobie taśmy, które właśnie się nakleja, na przykład ja właśnie na czoło, bo głównie <laughs> tym obszarem się zajmuję na noc. Naprawdę w internecie też znajdziecie instrukcję, jak się tego nauczyć. Bardzo gorąco Wam polecam i pierwsze rezultaty zmian na twarzy zobaczycie już naprawdę po kilku takich masażach. Dajcie koniecznie później znać w komentarzu, czy faktycznie tak się u Was zadziało, albo czy też stosujecie sobie takie masaże twarzy w domu. Drugim takim czynnikiem, za który naprawdę ostro się wzięłam, <laughs> żeby odmłodzić swoją skórę, zwłaszcza na twarzy, to była świadoma, znowu wracamy do tego słowa, pielęgnacja. Dowiedziałam się od kosmetyczki, że moja cera jest cerą naczynkową, co w sumie powinnam się domyślić, <laughs> ale nie poszło tak łatwo. I zaczęłam stosować właśnie kosmetyki dedykowane do cery naczynkowej. Zaczęłam zwracać uwagę na to, jakie składniki są w tych kosmetykach, czyli w przypadku mojej cery były to kosmetyki z dodatkiem witaminy C i witaminy A, czyli retinol.
I ta świadoma pielęgnacja polegała też na tym, <laughs> że to już nie był tylko jeden krem, ale zaczęłam stosować wszystkie kosmetyki po sobie następujące, czyli naprawdę dbam teraz o to, żeby moja twarz była systematycznie poddawana peelingowi, żeby nakładać maseczki dwa razy w tygodniu, czasami trzy, jak mam e, troszkę więcej czasu, żeby twarz zmywać, żeby twarz tonizować, żeby nakładać jakieś esencje na twarz właśnie z witaminą C e, i żeby nakładać kremy z retinolem na noc i kremy odżywcze na dzień pod makijaż. Zauważyłam, że w moim przypadku, oczywiście to jest moje doświadczenie, u Was może być inaczej, skóra, która jest super zadbana, zdecydowanie lepiej wygląda na niej makijaż i ważniejsze jest to, żeby ta pielęgnacja była dobrze dobrana i dedykowana naszej cerze, niż żeby mieć na przykład tańsze kremy, chociaż dobre kremy wcale nie muszą być drogie, ale nieskuteczne do naszej cery kremy i bardzo drogą na przykład kolorówkę, czyli bardzo drogie pudry, fluidy i tak dalej. Kiedyś też tego stosowałam, to stosowałam, bo wydawało mi się, że jak mi się na przykład waży podkład na twarzy, no to jest źle dobrany albo za tani fluid, a potem okazało się, że absolutnie jest na odwrót. Dobrze dobrana pielęgnacja i dobra kolorówka naprawdę robią urodę cudownie. Trzeci punkt to będzie punkt odnośnie nawodnienia naszej cery, ponieważ nasza cera, kiedy nie jest dobrze nawodniona, no to niestety robi się blada, szara, właśnie szybciej pojawiają się na niej zmarszczki. I dlatego y, opowiem Wam dzisiaj o japońskiej diecie wodnej. W opisie pod filmem znajdziecie konto Joasi, z którego możecie czerpać absolutnie mnóstwo wiedzy, darmowej wiedzy na temat tego sposobu picia wody. Japońska dieta wodna nie jest dietą odchudzającą. Ja wiem, że słowo dieta tak nam się kojarzy, natomiast jest to po prostu schemat, system, narzędzie pokazujące, jak skutecznie pić wodę, żeby nasz organizm faktycznie dobrze się nawadniał. Stosuję japońską dietę wodną od prawie trzech miesięcy i to, co zauważyłam, skóra jest lepiej napięta, ewidentnie <laughs> lepiej nawodniona, to naprawdę widać. Zmniejszają i spłycają się zmarszczki, celulit się zmniejsza i spłyca i na przykład skóra, którą na całym ciele miałam zawsze bardzo suchą i właściwie nie było mowy o tym, żeby wyjść spod prysznica i nie nabalsamować się naprawdę dobrym balsamem. Teraz ja tego nie potrzebuję. Ja naprawdę mogę wyjść spod prysznica i nie używać tony kremów, balsamów czy oliwek do ciała, ponieważ skóra jest skutecznie nawodniona od środka. Widać to zwłaszcza na przykład u mnie przy paznokciach, jak na przykład skórki zaczynają mi się gigantycznie tworzyć, to wiem, że tej wody jest za mało. Albo kiedy właśnie skóra pod oczami zaczyna się robić sina, szara, taka niewyraźna, no to też widać brak tego nawodnienia. Co więcej, japońska dieta wodna, to już pomijając jakby te aspekty takie wizualne na cerze i skórze, Bardzo dobrze wpływa na poprawę pracy jelit oraz, co w moim przypadku świetnie się sprawdziło, japońska dieta wodna wpłynęła na to, że ja unormowałam sobie pory posiłków, ponieważ polega ona na tym, że rano wypijacie sześćset pięćdziesiąt mililitrów wody, potem przez czterdzieści pięć minut nic nie jecie i nie pijecie, jecie śniadanie, a w ciągu dnia dalej zaczynacie pić dwie godziny po posiłku i kończycie picie wody dwadzieścia minut przed posiłkiem. Więc zobaczcie, jak fajnie to klaruje, y, ilość spożywanych posiłków. I ja, y, nie zdawałam sobie sprawy nawet z tego, jak często się w ciągu dnia podjada. Tu się coś chapnie, <laughs> tam się coś chapnie. I tak, jest to na początek trochę problematyczne, żeby wyliczyć sobie te godziny, ale jak już po tygodniu i po dwóch naprawdę wejdziecie w taki schemat picie, jedzenie, picie, jedzenie, to naprawdę super się to później sprawdza. E, Teraz, kiedy jestem na diecie ketogenicznej, to wygląda to też troszeczkę inaczej, bo weszłam w tak zwane okno żywieniowe, więc nie jest tak, że wstaję rano, wypijam sześćset pięćdziesiąt mililitrów wody i już po czterdziestu pięciu minutach jem śniadanie, dlatego że ja wstaję zazwyczaj koło godziny szóstej, a mój pierwszy posiłek zjadam teraz między godziną jedenastą a dwunastą, natomiast nadal trzymam się tego zalecenia picia wody i powiem Wam, że naprawdę działa to cudownie. Jeśli nie jesteście w stanie uwierzyć, że to może mieć jakiekolwiek dodatnie konsekwencje dla Was, to po prostu spróbujcie przez tydzień, dwa bądź trzy pić w taki sposób wodę i zobaczcie, co się zmieniło, nawet jeśli do tej pory piliście tej wody bardzo dużo, tak jak ja. To, co ja na przykład mogę Wam ze swojej strony polecić, zobaczcie, mam tutaj kieliszek z wodą. Często słyszę, jak ktoś mówi, ja nie lubię pić wody, picie wody jest nudne i tak dalej. Wodę trzeba pić i tu nie ma co z tym dyskutować, ale to, co może Wam pomóc, co mnie na początek bardzo pomagało, to picie wody z kieliszka, tak jak robi się to w restauracji. Mój kieliszek ma prawie pięćset mililitrów, więc zobaczcie, jak ja wypiję wodę z tego kieliszka, no to jestem już pięćset mililitrów bardziej napełniona. I wiem, że właściwie wiele osób, którym polecam tę metodę, potwierdziło, że faktycznie jakoś lepiej wchodzi woda z kieliszka, także może Wam się też ta metoda sprawdzi. No dobrze, no to czwarty etap. Czwarty etap może wydawać się trochę dziwny, jeśli chodzi o połączenie go ze skórą i z cerą, bo będę mówiła o spacerach, czyli generalnie o takiej umiarkowanej aktywności fizycznej. Spacery bardzo dobrze działają na odprężenie, na, na to, żeby się dotlenić, a wiadomo, że dotlenione ciało zdecydowanie lepiej wygląda i zdecydowanie szybciej się regeneruje. Nie, nie udaje mi się robić dziesięć tysięcy kroków codziennie, zwłaszcza kiedy wszyscy siedzimy w domach i jest to zdalne nauczanie, ale naprawdę staram się, żeby za każdym razem ten spacer był chociaż odrobinę dłuższy. Czytałam ostatnio na temat spacerów interwałowych, czyli takich spacerów, które są szybsze, yy, wolniejsze, szybsze, wolniejsze, szybsze, wolniejsze. I powiem Wam, że faktycznie to się super sprawdza. Dlatego postanowiłam też dodać tutaj ten etap yy, spacerów właśnie do świadomej pielęgnacji naszej cery.
Piątym aspektem jest picie rosołów mocy, czyli tak zwanego bulionu kolagenowego i ogólnie w tym punkcie chciałabym zawrzeć poza bulionem kolagenowym również świadome stosowanie diety, która odżywia po prostu. W jedzeniu zawsze moim zdaniem chodziło nie o to, żeby się tylko najeść, ale w jedzeniu chodzi o to, żeby jedzenie miało nas odżywić, czyli dostarczyć tych niezbędnych wartości odżywczych. Natomiast bulion kolagenowy to naprawdę taki stuningowany rosół, który potrafi dostarczyć mnóstwo wartości odżywczych, między innymi kolagen tak niezbędny właśnie do, naszej, dla naszej skóry, czyli do tego, żeby była dobrze napięta, żeby nie była szara, matowa. Picie bulionu kolagenowego jest niezwykle ważne właśnie dla naszej cery, bo wytwarza się tam, jest w nim zawarty kolagen, który sprawia, że nasza cera będzie napięta, dobrze nawilżona, struktury naszej cery się poprawią. Można powiedzieć, że ta nasza siateczka po prostu będzie napięta, naprężona i będzie bardzo dobrze wyglądać. Poza tym kolagen działa nie, dobrze nie tylko na naszą skórę, włosy, paznokcie. Ja na przykład w tym celu zdjęłam hybrydy, żeby móc obserwować wpływ dobrego pożywienia i kolagenu, zarówno w postaci bulionów, jak i suplementacji właśnie na swoje paznokcie oraz na e, między innymi włosy, no skórę, no to wiadomo, e, ale bardzo dobrze też wpływa na e, kości, mięśnie i stawy. Kolagen jest zalecany też osobom, które na przykład są po jakichś operacjach, złamaniach i tak dalej. Ja swego czasu kiedyś, jak miałam złamany łokieć, złamałam łokieć na, na nartach, właśnie piłam kolagen, ale wiecie, potem człowiek myśli, a już nie potrzebuję i niestety zaprzestałam, a teraz z powrotem do tego wróciłam. Bulion kolagenowy jest bardzo prosty do zrobienia, ale jest pracochłonny. Przepis na bulion kolagenowy znajduje się na moim drugim kanale. Znajdziecie tutaj teraz, tak patrzę w kamerę, czy dobrze celuję, znajdziecie tutaj odnośnik do tego filmu, ponieważ na kanale Ugotowani T V pokazałam, jak krok po kroku zrobić bulion kolagenowy, także Was tam odsyłam. W opisie pod filmem będziecie mieć tam składniki do jego przygotowania. Natomiast poza bulionem kolagenowym mamy też kolejny szósty czynnik, czyli suplementację kolagenem. I tutaj opowiem Wam o kolagenie, który ja stosuję. Jest to kolagen Gold, to nazywa się takie złoto w płynie. Zdrowie w płynie. Zobaczcie, jak pięknie wygląda, jest złote. Cechuje się bardzo prostym, naturalnym i krótkim składem. W składzie kolagenu Gold możecie znaleźć tak naprawdę tylko i wyłącznie naturalny sok jabłkowy i naturalny aromat brzoskwiniowy, dzięki czemu smak jest naprawdę taki super słodki i owocowy. Nie ma żadnych niepotrzebnych wypełniaczy, żadnego cukru ani innych substancji słodzących i zawiera bardzo dużo witamin z grupy B, C, E i D. I warto pamiętać o tym, żeby zarówno buliony kolagenowe, jak i kolagen w formie suplementacji przyjmować tak naprawdę niezależnie od siebie i wzajemnie się uzupełniając, dlatego że wchłanialność tego kolagenu w postaci suplementu to aż dziewięćdziesiąt pięć procent, więc jest naprawdę bardzo wysoka. Czyli ja połączyłabym ten punkt, który ja tu mówiłam, <laughs> piąty i szósty, czy czwarty i piąty, poczekajcie, bo mam tutaj notatki. Piąty i szósty, tak, połączyłabym ze sobą razem, czyli picie bulionów kolagenowych, stosowanie galaretek bez cukru i naprawdę bez problemu takie kupicie w marketach, plus suplementacja właśnie kolagenem. Wspomnę jeszcze teraz, że w opisie pod filmem znajdziecie em, kod mamagerka dziesięć, który obniży dla Was zakup kolagenu o dziesięć procent. No dobrze, i dochodzimy do siódmego, ostatniego punktu, który sobie wypisałam i jest to zdrowy sen. Ja wiem, że być może teraz niektórzy się śmieją i myślą sobie, o nie, znowu, ona znowu o tym samym. Wiecie co, ja kiedyś też bardzo się śmiałam z tego, że wysypianie się ma naprawdę bardzo ważny wpływ na nasze życie. Jako nastolatka strasznie denerwowałam się na rodziców, którzy mówili mi, że powinnam chodzić spać o godzinie tej i tej i wstawać o tej i o tej. Wydawało mi się, że przecież ja wiem lepiej. No i okazuje się, że minęło dwadzieścia parę lat. <laughs> No i teraz zamieniam się pod tym względem w swoich rodziców i też dbam o to, żeby sen był naprawdę bardzo istotną rzeczą. I tutaj polecę Wam książkę Iwony Wierzbickiej. To jest książka, która kompleksowo omawia wzmacnianie odporności i w jednym z rozdziałów Iwona właśnie opisuje, jak ważny w naszym organizmie jest sen. I na przykład zobaczcie, co tutaj jest powiedziane na temat snu. Już Wam zaraz przeczytam. Nowoczesny styl życia, przewlekły stres, siedzący tryb życia i brak snu przyczyniają się do wydzielania się kortyzolu, zwiększają gromadzenie się tkanki tłuszczowej. E, oczywiście wymienia mnóstwo, mnóstwo podpunktów, które wpływają na to, em, że źle śpimy, oraz mnóstwo podpunktów mówiących o tym, jak brak snu wpływa na nasze zdrowie. Między innymi, że wpływa na pracę tarczycy, że prowadzi do zaostrzenia się objawów chorób autoagresywnych, że, zobaczcie, e, za mała liczba godzin snu negatywnie wpływa na stan cery, która wyraźnie postarza się i szarzeje. Oraz niedobór snu zaburza pracę jelit, wpływa negatywnie na mikroflorę jelitową. A to ważne, bo wszystkie badania przecież mówią o tym, że zdrowie zaczyna się od jelit i jeśli nasza praca jelit nie jest uregulowana, to naprawdę będzie to widoczne na naszej cerze. Nie tylko w postaci tego, że będzie szara, wyblakła i jeszcze coś w tym stylu, ale pojawią się też na niej po prostu różnego rodzaju problemy takie derm-, dermatologiczne, można powiedzieć, czyli dobry dermatolog, jak trafiasz do niego z różnego rodzaju, nie wiem, trądzikiem i innymi problemami skórnymi, zawsze powinien kazać Ci przyjrzeć się swojej diecie. To jest strona sto dwudziesta z tej książki. Link do tej książki bezpośrednio również znajdziecie w opisie pod filmem. Naprawdę bardzo, bardzo Wam polecam przeczytanie tej książki, dlatego że To nie jest tylko tak, że zajmiemy się naszą cerą i wszystko już będzie cudownie. Potrzebne jest nam takie holistyczne podejście do życia i do naszego zdrowia, a w tej książce bardzo fajnie jest to omówione. No dobrze, no to chyba koniec. W dzisiejszym odcinku omówiliśmy siedem czynników, które mnie osobiście pomagają dbać o moją cerę i które stosuję z naprawdę widocznymi rezultatami. Jestem w tym systematyczna, czasami oczywiście zdarzy mi się jakieś odstępstwo od normy, ale jestem w tym systematyczna i widzę, że jakość, kondycja mojej cery się poprawia, a zmarszczki, zwłaszcza te na czole, które były kiedyś gigantycznie widoczne, się spłycają. Także jeszcze raz zachęcam Was do tego, żeby przeanalizować sobie wszystkie te czynniki, może nawet spisać je na kartce i zobaczyć, przeanalizować, jak wygląda to w Waszym życiu. Przypominam, że w opisie pod filmem znajdziecie zniżkę na kolagen, który ja suplementuję, oraz wszystkie niezbędne linki do miejsc, o których mówiłam w dzisiejszym odcinku. A teraz bardzo ważna rzecz, czekam na Wasze komentarze. Napiszcie, jak Wy dbacie o swoją cerę, czego używacie, jakich metod stosujecie, czy już się za to zabraliście, czy to jest dla Was ważne, a może dopiero na przykład ten film sprawił, że będziecie się baczniej tej sprawie u siebie przyglądać i wprowadzić jakieś zmiany. Czekam na Wasze komentarze. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, a jeśli ten Wam się podobał, pamiętajcie o kciukach w górę. Cześć!